Przychodzi mi na myśl taka historia. Kilka lat temu Australia odesłała do domu zawodowego fotografa, który właśnie przyleciał na, jakby przyleciał z profesjonalnym sprzęcie, z, z profesjonalnym sprzętem, ale przyleciał tam na wizę turystyczną. No i teraz urzędnicy uznali, że e, może sprzedawać zdjęcia, więc powinien mieć wizę pracowniczą. I teraz pytanie, czy ty często spotykasz się właśnie z takimi sytuacjami, gdzie problem nawet nie wynika z braku dokumentów, a trochę z nadinterpretacji tych przepisów?
Moje doświadczenie mi pokazuje, że raczej urzędnicy czy pogranicznicy są bardzo pobłażliwi. I takie sytuacje są fajne, bo one jakby trochę pokazują, że jednak już zaczynamy trochę przeginać, tak? Jakby ja pracując z naszymi klientami zawsze mówię i o tym powtarzam wielokrotnie, że słuchajcie, jeśli wysyłacie tam pracownika, który ma robić, nie wiem, naprawę maszyn i mało tego, wysyłacie go z dokumentacją, do tego jeszcze w bagażu podróżnym, czy też dodajecie bagaż podróżnym, gdzie są jakieś narzędzia i tak dalej, to nie wysyłajcie go na wizie turystycznej, bo nikt nie uwierzy na granicy, że on idzie się opalać.
Tak.